Witajcie! Dziś spróbuję odpowiedzieć na pytanie, jakie będzie Twoje zmartwychwstałe ciało? A skąd akurat takie pytanie? Skąd akurat taki temat, możesz zapytać? A stąd, że niedawno po raz kolejny zmartwiłem się tym, jak niską mają świadomość w tej dziedzinie ludzie, którzy deklarują swoją wiarę w Jezusa. Jak mało wiedzą o swojej przyszłości. Wierzą oni, że będą zbawieni i że pójdą po śmierci do nieba i jako osoby wierzące wierzą w zmartwychwstanie Jezusa. Ale ich osobiste zmartwychwstanie jest już dla wielu z nich dużo mniej klarowne. I może słowami, które właśnie wypowiedziałem, opisałem właśnie Twoją obecną świadomość. A może nie. Może wierzysz w to, że zmartwychwstaniesz w nowym ciele, ale i tak zachęcam Cię do dalszej części tego materiału, bo być może dowiesz się czegoś nowego. Zapewniam Cię bowiem, że pełne nauczanie Biblii o naszej przyszłości może być powodem Twojej i mojej radości w każdej minucie naszego życia. Ta przyszłość jest po prostu niesamowita. No to zaczynamy. Chciałbym zaznaczyć, aby uniknąć nieporozumień, że w tym i innych materiałach zwracam się przede wszystkim do ludzi, którzy deklarują się jako osoby wierzące. A innym technicznym zastrzeżeniem jest to, że nie wymieniam odnośników do czytanych fragmentów Biblii, ale podaję je na ekranie. Na wstępie przypomnijmy sobie, co wydarzy się zaraz po naszej fizycznej śmierci. Dobrze? Otóż, jeśli ktoś jest zbawiony przez wiarę w Jezusa Chrystusa, zaraz po śmierci jego dusza i duch spotykają się z Panem i będą przebywać w takiej nieodzianej duchowej formie w niebie aż do momentu zmartwychwstania ich ciała. Czyli konkretnie do kiedy, zapytasz? Już odpowiadam. To obiecane zmartwychwstanie ciała i ponowne przyobleczenie duszy i ducha nastąpi dopiero przy powtórnym przyjściu Pana Jezusa na ziemię. Bo przyjście Pana będzie połączone ze zmartwychwstaniem ciał ludzi wierzących i z pochwyceniem wszystkich tych zbawionych wierzących, którzy w momencie powrotu Jezusa będą ciągle jeszcze żyć na ziemi w swoich fizycznych, śmiertelnych ciałach.
Pozwólcie, że powtórzę tą kolejność. Podczas powrotu Jezusa na ziemię najpierw zmartwychwstaną ciała tych, których dusze są już w niebie, a potem ciała tych, którzy zostaną pochwyceni prosto z ziemi na obłoki, a ich ciała zostaną przemienione w nowe ciała. Paweł opisuje to niezwykle zwięźle tak. W jednej chwili, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej, bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni. I wszyscy ci wierzący, czyli ty i ja również, przyobleczeni w nowe, zmartwychwstałe ciała, powrócimy potem z Jezusem na ziemię na bitwę Armagedon, aby królować jeszcze potem wraz z Jezusem w Jego tysiącletnim królestwie na ziemi. A jeszcze potem, po tysiącletnim królestwie i ostatecznym osądzeniu ludzkości przez Boga, przebywać będziemy w tych nowych ciałach, w nowej, wiecznej rzeczywistości nowego nieba i nowej ziemi. W tych kilku zdaniach przypomniałem więc, kiedy to się wydarzy i kiedy otrzymamy nowe ciała. No to powiedzmy teraz, dlaczego otrzymamy nowe ciała? To chyba równie ważne pytanie, prawda? Nowe ciała otrzymamy po to, aby dokończyć proces naszego zbawienia. Dziwi cię to? Powiesz, przecież uwierzyłem Jezusowi, jestem zbawiony lub jestem zbawiona. Ale spójrz, choć człowiek został stworzony jako jeden, to jednak składa się z trzech części. Takim stworzył go Bóg. Bóg stworzył człowieka mającego ciało, stworzył człowieka mającego duszę, w której jest życie, która jest wieczna i która jest ośrodkiem świadomości, myśli, emocji, ale przede wszystkim dusza człowieka ma wolną wolę. I wreszcie stworzył Bóg człowieka mającego ducha, który był ożywiony przez Ducha Bożego i który łączył człowieka z Bogiem. Gdy człowiek upadł, bo decyzją swojej duszy sprzeciwił się Bogu, bo chciał się od Boga uniezależnić, wtedy dla człowieka stały się trzy rzeczy naraz. Duch w człowieku umarł, więc relacja z Bogiem została zerwana. Na duszy człowieka zaczęła ciążyć wieczna kara oddzielenia od Boga za popełniony przez niego grzech, a ciało zaczęło powoli umierać, podlegać starzeniu, niszczeniu i ostatecznie zaczęło zdążać ku fizycznej śmierci.
Spójrzmy na to jeszcze raz. Oto trzy skutki upadku. Śmierć ducha, ukarana, oddzielona od Boga dusza i umierające ciało. A Boży plan zbawienia człowieka jest taki. Jezus, doskonały Syn Boży, wcielił się w to ułomne ludzkie ciało, żył jako jedyny z ludzi doskonałym życiem. Poniósł niezasłużoną śmierć na krzyżu i w ten sposób przebłagał Boga, bo poniósł zastępczą karę za grzech każdego człowieka. Ale potem Bóg wzbudził Jezusa z martwych i obdarzył go nowym ciałem. I to jest Boży sposób na zbawienie każdego człowieka, kto uwierzy takiemu Jezusowi i powierzy mu się na całe swoje życie. I w momencie takiego zawierzenia się Jezusowi dzieją się dwie rzeczy. Duch człowieka zostaje znowu ożywiony, a Duch Święty, sam Bóg, zamieszkuje znowu w człowieku. Dusza człowieka zbawiona jest od kary za swój grzech i przez wiarę w Jezusa ma dostęp do Boga teraz i perspektywę przebywania z Bogiem w wieczności. Ale jak widzisz, pozostaje jeszcze umierające ciało, prawda? Bo gdy powierzasz się Jezusowi, twoje ciało wcale się nie zmienia. Dalej się starzeje, słabnie, choruje i w końcu umiera pomimo twojej wiary i zawierzenia swego życia zmartwychwstałemu Jezusowi. Dlatego plan zbawienia całego ciebie kończy się dopiero zmartwychwstaniem twojego ciała i obleczenie nim twojej duszy i ducha. Wtedy jesteś ostatecznie zbawiony, jesteś ostatecznie zbawiona, bo dopiero wtedy skutki upadku człowieka w ogrodzie Eden zostaną całkowicie odwrócone. Pamiętaj więc, że zanim nie otrzymasz nowego ciała, twój proces zbawienia nie jest zakończony, bo plan zbawienia zakłada przywrócenie każdej składowej trójjedynego człowieka do stanu zaplanowanego przez Boga i to zaplanowanego jeszcze przed założeniem świata. Bo Bóg, gdy uwierzyliśmy, ożywił swoim duchem naszego martwego ducha, zbawił naszą duszę i wreszcie chce odziać naszą duszę i ducha w nowe, wieczne i nieśmiertelne ciało. Bo stare, zepsute ciało nie tylko nie spełnia wymogów Bożego planu zbawienia całego człowieka, ale byłoby ono bezużyteczne, nie nadające się do funkcjonowania w Królestwie Bożym, które rozpościera się zarówno na świat materialny, jak i świat niematerialny.
Bo zgodnie ze słowami Pawła, a powiadam, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, ani to, co skażone, nie odziedziczy tego, co nieskażone. No dobrze, więc przypomniałem już dlaczego i kiedy otrzymamy nowe ciała. Mam nadzieję, że dotąd wszystko jasne, tak? Zanim jednak przejdziemy do tego, jakie będą te nasze nowe ciała, spróbujmy zrozumieć związek między naszym starym a nowym zmartwychwstałym ciałem, bo Biblia o tym związku wielokrotnie mówi. Kiedyś tego nie rozumiałem. Spójrz na te, wydawałoby się, dziwne słowa, jakie pisze Paweł. Co się sieje jako skażone, bywa wzbudzone nieskażone. Sieje się w niesławie, bywa wzbudzone w chwale. Sieje się w słabości, bywa wzbudzone w mocy. Sieje się ciało cielesne, bywa wzbudzone duchowe. Paweł tłumaczy nam po prostu, że nasze stare, śmiertelne ciało jest jakby nasieniem, które wkłada się do ziemi, w której to nasiono obumiera, ale po to, aby, dokładnie zresztą tak jak w wegetacji roślin, wydać plon, który, i tu znowu dokładnie tak jak w wegetacji roślin, który to plon jest zupełnie inny niż nasiono, które się zasiewa. Bo sami przecież wiecie, że gdy położymy na dłoni nasiono i nie znamy się na tym, to nie możemy poznać, co z tego nasiona wyrośnie. Ale wiemy, że wyrośnie, prawda? Dlatego Biblia tak wiele razy w Starym i w Nowym Testamencie mówi o powrocie ciała do ziemi. Wszystko idzie na jedno miejsce. Wszystko powstało z prochu i wszystko znowu w proch się obraca. I teraz spójrz. Gdy rodzi się nowe dziecko i patrzysz na nie, również możesz pomyśleć sobie, że powstało z nasiona, z męskiego nasienia, które nie przypominało w ogóle tego dziecka, które teraz widzisz. To nasienie było takie małe, takie inne, a jednak dzięki naturze, którą stworzył Bóg, dało ono plon w postaci tego dziecka. Ale teraz samo to ciało maleńkiego dziecka, które Bóg powołał na świat, staje się znowu nasionem, które kiedyś zostanie pochowane z powrotem do ziemi i które tam obumrze i wyda plon w postaci nowego, niebieskiego, zmartwychwstałego ciała, które będzie bardzo różne od, w cudzysłowie, nasiona, które zostało posiane, od nasiona, którym było stare ziemskie ciało.
No i teraz wreszcie możemy przejść do tego, co Biblia mówi o tym, jakie będą te nasze nowe ciała. A będą inne niż nasze dzisiejsze ciała i będą niesamowite. A skąd to wiem? Przede wszystkim stąd, że sam Pan Jezus otrzymał takie ciało po swoim zmartwychwstaniu, bo według słów Pawła Chrystus został wzbudzony z martwych i jest pierwiastkiem, czyli inaczej pierwszym z tych, którzy zasnęli. No to przeczytajmy znaną relację ze spotkania Pana Jezusa, już w nowym zmartwychwstałym ciele, z Jego uczniami, zgromadzonymi w jednym miejscu, do którego drzwi były skutecznie zaryglowane. On sam stanął wśród nich i rzekł im: pokój wam. Wtedy zatrwożyli się i pełni lęku mniemali, że widzą ducha. Lecz on rzekł im: czemu jesteście zatrwożeni i czemu wątpliwości budzą się w waszych sercach? Spójrzcie na ręce moje i nogi moje, że to ja jestem. Dotknijcie mnie i popatrzcie, wszak duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. A gdy to powiedział, pokazał im ręce i nogi. Lecz gdy oni jeszcze nie wierzyli z radości i dziwili się, rzekł im: macie tu co do jedzenia? A oni podali mu kawałek ryby pieczonej i plaster miodu. A on wziął i jadł przy nich. Wnioski z tego fragmentu są oczywiste, prawda? W nowym ciele Jezus był w stanie pojawić się, wejść w świat materialny w dowolnym miejscu i czasie. A jednak jego ciało miało znamiona fizyczności. Można go było dotknąć. Ponadto podczas tego spotkania Pan Jezus zaświadczył swoim uczniom, że jego ciało posiada również kości, czyli posiada szkielet. A co jest dla nas zapewne najbardziej zaskakujące, Pan Jezus w nowym, zmartwychwstałym ciele nie tylko mógł, ale również potrzebował jeść. Dla zdziwionych od razu przypomnę, że Biblia naucza o ponownym zjednoczeniu i wzajemnym otwarciu się na siebie świata duchowego i materialnego w nowym niebie i nowej ziemi, gdzie Bóg utrzyma przyrodę rodzącą mnóstwo pożywienia podtrzymującego życie. A opisują to dwa ostatnie rozdziały Biblii. Tak więc ciało, w którym można przebywać w obu tych domenach równocześnie, ale które jest również materialnie odżywiane, jest właśnie takim ciałem, jakiego potrzebujemy.
W tym miejscu należy również postawić pytanie o to, w jakim będziemy wieku w tym nowym zmartwychwstałym ciele. Zasadne pytanie, prawda? Niektórzy mówią, że wszyscy będą mieli trzydzieści trzy lata, jak Jezus, gdy został wzbudzony z martwych. Inni, że będziemy mieli taki wiek, w jakim umarliśmy. Wprost Biblia nie mówi na ten temat nic. Osobiście myślę, że zadając takie pytanie, nie doceniamy odmienności zmartwychwstałego życia. Wieczna dusza i duch nie będą miały wieku, a kto trzeba, zobaczy nas tak, jak nas znał za życia na ziemi. Też tak czujesz? I zmierzając już do końca, wspomnę jeszcze, że Biblia mówi o jaśnieniu osób w nowych niebieskich ciałach, które zostały uwielbione przez Ojca. Oblicze Jezusa jaśniało na górze przemienienia. Twarz Pana Jezusa jaśniała w widzeniu Jana w objawieniu. A sam Jezus tak prorokuje również o nas, o zwykłych wierzących. Wtedy sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Zastrzegam przy tym, że nie twierdzę, że nowe ciała będą źródłem jaśnienia, ale być może będą miały zdolność absorbowania lub odbijania Bożego światła, bo jak naucza nas objawienie Jana, a miasto, Nowa Jerozolima na nowej ziemi, nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły, oświetla je bowiem chwała Boża, a lampą jego jest baranek, czyli Pan Jezus w zmartwychwstałym ciele. Zresztą pamiętamy, jak jaśniała twarz Mojżesza po spotkaniu jaśniejącego Boga, prawda? Zatem podsumujmy. Bóg stworzył świat materialny i jest on dobry. Dlatego w pełni zbawiony człowiek będzie funkcjonował zarówno w świecie duchowym, jak i w świecie materialnym. I to zarówno na obecnej ziemi, w tysiącletnim królestwie, jak i w epoce nowego nieba i nowej ziemi, gdy sfera duchowa i materialna zejdą się. Nowe ciało jest plonem zasiania starego ciała, jest więc niejako jego kontynuacją, a zarazem jest całkowicie inne i ma nieporównywalnie większe możliwości. Ale to, co jest dla nas być może najpiękniejsze, dla nas znających piękno obecnego życia, jest to, że nasze nowe ciało nie odbierze nam przyjemności używania zmysłów, a zapewne je zwielokrotni i uczyni jeszcze wspanialszymi. Zatem w nowym, zmartwychwstałym ciele będziemy tym wszystkim dobrym, czym jesteśmy teraz, tylko bardziej.
A ponadto będziemy kimś dalece innym, większym. Spójrz, co mówi apostoł Jan. Umiłowani, teraz dziećmi Bożymi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Lecz wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. Pamiętacie, jak na wstępie powiedziałem wam, że to, co nas czeka, jest niesamowite? I potwierdziło się, prawda? I powiedziałem wam też, że wiedząc to, możemy radować się w każdej chwili naszego życia. Możemy wyczekiwać tego i rozkoszować się tym, co nas czeka, bo niczego nie stracimy, ale zyskamy wszystko. Zostańcie z Bogiem.